Ej ty, przydałaby ci się operacja.
Nie, dzięki, mam w domu kijek.
To może pan.
Spadaj, doktorku.
Czy w tym mieście już nikt nie potrzebuje operacji?
Monitor jest, komputer jest, dyskietki są.
Czy chcesz zobaczyć zdjęcie swojego życia, którego nigdy w życiu nie zapomnisz?
No. Nie, kupa leci na słonika. Myszka jest, klawiatura jest. Napiszę PedroVonPolen. P E
2000 years later.
D R O. No dobra. Cześć wszystkim, z tej strony PedroVonPolen. Przepraszam za to niekonwencjonalne przywitanie, ale przygotowywałem się do operacji. Super. Chce sobie człowiek odebrać... Nie! Mieciu! Wiem, że dzwonisz do mnie. Żegnaj. No nic. O, prezent. Figurka! Cokolwiek. Matko, nie umiem tym sterować. Łap figurkę. Spadło. W każdym razie przejdźmy do operacji. Ostatnią operacją, jaką robiliśmy razem, była operacja mózgu Boba. Pamiętacie tę operację? Bo ja doskonale. Kolejną operacją była operacja oczu. Tego wam nie pokazałem, bo to było obrzydliwe. Ale jeżeli chcecie zobaczyć ten odcinek, gdzie przeprowadzam operację transplantacji gałek ocznych, piszcie w komentarzu i zostawiacie łapki w górę. 40 łapek w górę i dokonuję transplantacji oczu. Wolałbym nie. Teraz zajmę się czymś, czego jeszcze nigdy w życiu nie robiłem, czyli przeszczep zęba. Analiza skuteczności niekompletny, dlatego że jeszcze nie zaczynałem. Miejsce operacji będzie sala szpitalna. Nazwisko pacjenta oczywiście Bob. Bob jest niezniszczalny. Rozpoczynamy operację. Jest ze mną moja asystentka Karolina.
Nie.
Mojej asystentki Karoliny nie ma z nami.
No przestań.
Skoro to ma być operacja zęba, zabierzę tą maskę. Oddawaj maskę, gnomu. Co za gnom, no nie chcę mi... Mój zegarek, nie! Mój Rolex. Przestań mi się tutaj śmiać, asystentko Karolina, która jednak jest.
Ja będę takim sztucznym tłem, który po prostu będzie się śmiał.
Musimy troszeczkę posprzątać.
Dobra.
Zaraz się okaże, że te szklanki mi się przydadzą. Czy ja mogę jakoś mu... A, już pewnie wiem. Pewnie muszę mu odciąć te paski. No dobra. Skoro tak, no to tak. Tutaj mamy skalpele. Bierzemy jeden i przecinamy te paseczki. Gdzieś tu. No, tak delikatnie, żeby mu nie porysować tej jego pięknej twarzy. Człowieku! No i już mu się wbił ten skalpel oczywiście. Weź odetnij te paski mu. No. Jak ja mam pozbyć się tej maski? No? Czy te skalpele są takie tępe, czy mi się tak wydaje? No, jeszcze trochę. O dobra, przeciąłem.
I się bardziej zastanawiam, kto pozwolił ci zrobić w ogóle operację jedną ręką. To znaczy, ty musiałeś być po operacji amputacji ręki.
Dokładnie, tak było. Ej, dobra, bo skoro odciąłem jedno, to trzeba mógłbym to zdjąć, prawda? No co on trzyma zębami, to...
Kropelką.
Może on już to zakleszczyło, ja nie wiem.
Nie, ktoś mu skleił kropelką.
Najgorzej. Dobra. Skoro on krwawi, to ja sprawię,
Żeby krwawił bardziej.
<laughs> żeby w ogóle nie krwawił. To miałem na myśli. O nie, strzykawka. Chodź tutaj. Szybko. No, mam ją. I oczywiście dzik w mózg. No, dostał szota. I już nie krwawi. Bierzemy kolejny skalpel, bo z tego co widzę się nie dogadamy. O, tu jest jakieś coś. Haczyk. Czy mogę coś tu zahaczyć? Wątpię. Jest jakiś normalny skalpel. O, tu są. Dobra, bierzemy skalpel. Krok po kroku. Nastawiamy sobie łapkę, żeby dobrze ciąć. Swoją drogą pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. O nie, przez to, że chciałem pokazać łapkę w górę, to mi skalpel wypadł, ale daleko nie poleciał. I pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Inaczej pacjent może nie przeżyć. Dobra.
Weź mu zgol najpierw tego wąsa.
Ogolimy go skalpelem? Nie, może lepiej nie. No, widać, który ząb jest tutaj do naprawy. Na przykład chyba ten. Ten tu. I te tu dwa.
Obstawiajcie w komentarzach, czy serio Piotrek pozbędzie się tych dwóch zębów, czy po prostu wszystkich.
Ja się wszystkich pozbędę, nie tylko <laughs> dwóch. Zabierzmy się za profesjonalną operację. Narzędzia widać są dostępne. Może spróbujmy najpierw wiertarką.
Dobra. Zbliżamy się coraz bardziej do jego szczęki. Borowanko. Czy już nie ma tego zęba?
I no, i to jest prostsze niż w ogóle myślałam.
To po prostu ja jestem taki dobry.
Nie, po prostu to jest prostsze.
Dobra, jeden ząbek i jeszcze jeden. Spiłujmy go tam. Dobra. Przy okazji... O nie, on ma te zęby w buzi. Nie.
No fu! Spróbuj to wydłubać.
Nie. Człowieku, wypluj te zęby.
O fu, on pluje tymi zębami.
No nie, wiertarka tańczy breakdance'a. I spadł. Tutaj mamy jakiś zestaw sztucznych zębów. Masz. <laughs> Dobra. Otwieramy, co tu są za ząbki. Więc będę to robił na chybił trafił. Otwórzmy to. Dawaj tą klapkę. Dobra. Ząb numer 1. Mam coś w ręku? Nie. Ciekawe, jak mam to podnieść, jak to jest takie malutkie. Mi się tak paluszki nie zginają. O nie, w sumie zginają. Dobra. Skoro tak, to zastosujemy specjalne narzędzia. Coś czuję, że za pomocą tego narzędzia będzie mi znacznie łatwiej. Komora losowania jest pusta, następuje zwolnienie blokady i zaczynamy losowanie jednego z zębów. Dobra, ten pójdzie... No, ząbku. Upadł mi. Nie, łap go. Dobra, trudno. Mamy tutaj następnego. Ten pójdzie tu, powolutku, delikatnie. To nie może być zbyt trudne. Dobra, wstawiliśmy jeden. To nieważne, że mu wstawiamy jakieś trzonowce z przodu. <laughs> Sorry. Grunt to, żeby operacja się udała. Nic nie jest ważniejsze niż zdrowie pacjenta. Zalecam papki, kaszki, sucharów proszę unikać. O nie, smacznego. Ząbki też śmiało, dużo wapnia. No, proszę bardzo, operacja zakończona. Wygląda dobrze, na pewno przeżyje. Proszę bardzo, kategoria oceny, w sensie ocena B. Jest pięknie. W ten oto sposób nie widzieliście tylko jednej operacji, a mianowicie operacji oczu. Jeżeli chcecie ją zobaczyć, piszcie w komentarzu, zostawiajcie 40 łapek w górę. Jeżeli dobijecie tego, to pokażę wam operację oczu. To będzie odcinek nie dla dzieci. To byłoby już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje. My się już z wami żegnamy i pamiętajcie, nie bójcie się dentystów.
I nie bójcie się dentystów.
Cześć.